Iza Miko i Maciej Zakoscielny byli para Polski liczyla na oswiadczyny. Uczucie, jakie w 2006 roku polaczylo wschodzaca gwiazdę Hollywood i polskiego Brada Pitta. Jak nazywano przed laty Izabelle Mikolajczak znana pod pseudonimem Iza Miko i Macieja Zakoscielnego. Mialo być dla obojga miloscia do końca życia. Aktorzy deklarowali, że gotowi są na wszystko, by im się udało, ale, niestety, na deklaracjach się skończyło. O ile jednak Iza naprawdę chciała poświęcić dla Macka nawet swa amerykańska karierę, o tyle on nie widział powodu, by rezygnować dla ukochanej z kariery w Polsce. W Hollywood byłby tylko jednym z tysięcy ladnych chłopców chcących zwrócić na siebie uwagę. Tu był gwiazda, wyznała na lamach party anonimowa osoba z otoczenia Macka, gdy wyszło na jaw, że Iza zostawiła Zakoscielnego, bo nie mogła się doczekać na pierścionek zaręczynowy. Maciej Zakoscielny i Iza Miko poznali się na imieninach bratowej Izabelli. Wtedy jeszcze nic nie wskazywało na to, że polaczy ich wielka miłość. Dzielili ich przecież tysiące kilometrów. Iza walczyła o swoją pozycję w stolicy światowego kina i marzyła o interesujących rolach w hollywoodzkich produkcjach. Maciej zaś robił zawrotna karierę w polskim kinie i traktowany był nad Wisła jak młody Bóg. Gdy tylko zobaczyłam Macka, od razu wiedziałam, że będą kłopoty. Taki szarmancki, uwodzicielski, zauroczył mnie od pierwszej chwili, stwierdziła Iza Miko w wywiadzie dla Gali, wspominając początki swego związku z Zakoscielnym. Ostatecznie uznali, że są sobie przeznaczeni, ale przez kilka miesięcy ukrywali przed mediami swa miłość. To, że się kochają i chcą razem jeszcze przez życie, wyjawili dopiero w styczniu 2007 roku, gdy po powrocie z wycieczki do Afryki pojawili się na premierze filmu Dlaczego nie? Fanki Zakoscielnego niedługo później wylali na Miko wiadra pomyj, ponieważ ich zdaniem usidlila najbardziej pozadanego kawalera w Polsce. Jej mama Grażyna Dylak-Mikolajczak wyznała w wywiadzie, że miłość do Macka zniszczyła jej reputację. Bo mściwe fanki jej ukochanego były gotowe na wszystko, by popsuć jej wizerunek. Córka najwyraźniej inaczej wspomina tamte wydarzenia: nie, związek z Maciejem mi nie zaszkodził w żaden sposób. To był piękny związek, nigdy bym go nie wykasowała, stwierdziła kilka lat później Iza Miko w wywiadzie dla Interii. Związek na odległość nie był tym, o czym marzyła Iza. Maciej też nie był tym zachwycony. Co prawda odwiedzali się bardzo często, ale na dłuższą metę transatlantyckie podróże męczyły ich i coraz bardziej od siebie oddalali. Maciej Zakoscielny przez moment rozważał przeprowadzkę do Ameryki, ale w końcu uznał, Że lepiej mieć pewna i stala pracę w kraju, gral wtedy w kryminalnych, niż biegać z castingu na casting z Hollywood bez pewności, że uda mu się kogokolwiek soba zainteresować. Iza Miko z kolei nie miała najmniejszego problemu, by spędzać w Warszawie większość swojego czasu, zwłaszcza że wygrała zdjęcia próbne do głównej roli w polskiej komedii romantycznej Kochaj i tańcz i miała przed sobą kilka miesięcy pracy w ojczyźnie. Na czas zdjęć do Kochaj i tańcz Iza zamieszkała z Mackiem w jego warszawskim apartamencie. Licząc na to, że ukochany poprosi, aby została z nim na zawsze. Wyznała po latach, że wróciłaby na stale do Polski, gdyby Maciej poprosił o rękę. Nie doczekała się jednak na pierścionek zaręczynowy, więc zrezygnowała z miłości, tłumaczyła jedna z jej przyjaciółek na lamach Twojego Imperium. Dziś aktorka wspomina związek z Zakoscielnym jako cudowna przygoda. Natomiast w jej opinii dobrze się stało, że jednak nie poswiecila jej swojego American Dream. Iza wciąż walczy o swoje miejsce w Hollywood i nadal marzy o rolach większych niż epizody w pojedynczych odcinkach popularnych seriali. Z kolei Maciej Zakoscielny ułożył sobie życie z modelka Paulina Wyka, z która doczekał się dwóch synów. O Izie nie rozmawia z dziennikarzami.